Everest. Najwyższy szczyt Ziemi. Gość ma prawie dziewięć tysięcy metrów. Na potrzeby tego filmu oraz słowa mój przyjmijmy Everest jako coś najtrudniejszego w życiu. Co ciekawe, jeśli podzielimy słowo Everest prawie na pół, to pozostanie nam słówko rest, które z angielskiego oznacza odpoczynek.
Jak się czułeś?
Jak było?
Ja chcę.
Zajebiście.
<laughs>
A ja tak...
Moim Everestem nie jest wchodzenie pod górę. W każdym razie nie jest gdzieś daleko, tylko tutaj.
To jest to.
Oglądamy ujęcia, na których jestem szczęśliwa. Dlaczego? Hm. Bo działy się
Oh,
tam i wtedy, bo byli w nich ludzie, których kocham, bo używały moich zmysłów.
Bogaci jesteśmy.
Wzroku, słuchu, dotyku, zapachu. Wszystkiego, czym percypowałam tamte momenty. Myślę, że to też jest przełom, że na ten konkurs nie zgłaszam filmu, który jest idealny, wyreżyserowany, pełen przenośni i zagadek.
Czy to było zadowolenie?
Nie!
Hm.
Zgubiłam się.
Mój film jest po części chaotyczny, ma prawdziwą mnie.
Hello!
To chyba kwestia zmiany. Właśnie tego Everestu. Bo dla mnie trudnością jest bycie tutaj. Nie w planach, w marzeniach, w celach. Nie chcę już być wizją. Chcę odpuszczać i sprawdzać, jak to jest być.